No i zaczęłam, mówiąc, żeby nie zwariować, zaczęłam szydełkować, zaczęłam te maskotki robić. Ja nigdy szydełka w ręku nie miałam, dopiero teraz, przy chorobie. No i teraz jak już szłam na tą amputację z tą nogą, to se tak myślę, no to już jest po 70, to może już koniec, ale jeszcze jednak nie. Jeszcze mnie tam nie chcą. Jeszcze mnie tam nie chcą.
Jeszcze trzeba troszeczkę zrobić.
Jeszcze trochę muszę maskotek porobić. A ja wiem, jak się to nazywa, no roboty na szydełku. Robótki na szydełku. A zaczęłam robić, no bo jak przyszłam ze szpitala, tak jak przyszłam, po operacji takiej, jakiej przyszłam, no to więc mówię, żeby nie zwariować, no to zaczęłam szydełkować. No i tak sobie siedziałam i tak sobie robiłam. Czas jakoś mi tam prędzej płynął, nie? Nie myślałam o tych bólach, które mam i które mam do tej pory. No, takie coś zaczęłam pierwsze robić. Od takiego kotka. A później mi się te kotki już znudziły, a moja synowa przychodziła do mnie i też się jej to podobało, zaczęła robić. No i zaczęła mi po prostu z internetu ściągać takie oto różne maskotki. Coś takiego. Słonik, co mam zaczęty. No i jest tu bardzo dużo tych różnych takich. Tygrys. Jest tam gdzieś chyba na górze jeszcze mi został. Żyrafa, która siedzi koło mnie. No. No i później wypchać, no i później to poskładać do kupy wszystko. No, na przykład to jest do słonika, no to to jest jego brzuszek będzie. No to jest na przykład plus minus, to jest na przykład brzuszek do słonika. A to będzie główka słonia. No i tak wygląda moja praca. I tak mi czas leci.
A teraz się chyciłam takiego zrobić, taką poszeweczkę, sobie myślę, no żeby już nie te misie, no to pomyślałam o czymś takim. No i to jeszcze jest nieskończone, o jeszcze jedno w boku nie jest. No i teraz to będzie taka poszeweczka na Jasia. To trzeba będzie doszyć to do tego. To trzeba będzie dorobić, doszyć to do tego. Tu jest zaczęte, no nieskończone. To jeszcze tu do tego i to będzie wierch Jasia. To jeszcze trzeba dorobić spód. No i tak na tych drucikach, na tym szydełku, bo maskotki wszystkie, które robię, no to na drutach się nie da. A jest tylko na szydełku robota. Czy robiłam przed szpitalem, bo tutaj jedna pani z jedynki mnie wciągła w to, bo ja mówię, Marysiu, ale ja nie będę robiła, bo ja w życiu nigdy szydełka w ręku nie miałam. A ona mówi tak, znając ciebie, to ty wszystko będziesz robić. No i te kotki pierwsze się zaczęły. No a te kotki, no to więc mówiłam kotki, a później moja synowa się troszeczkę zainteresowała, bo ja nie mam internetu, no to ona z internetu mi ściągała te rozpiski. No to co mi przyniosła, to ja zrobiłam. Teraz bardzo mało robię. Ręce mnie bolą. Nie mogę. Drętwieją mi palce, bolą ręce. A zresztą ja nie tylko po amputacji jestem, ale ja jestem i po nowotworze. No. To ręka boli, bo jestem po amputacji piersi, węzły wycięte. No to ręka boli, jak ja dużo coś porobię, to tu mi zaraz limfa wyjdzie. No i bodaj mi Pan Bóg dał jeszcze trochę tego życia. No, niby mówiłam, jak mi to przy odnowie Ducha Świętego, nie jak byłam na tej odnowie. Jak pisałam list do Pana Boga i później dali mi to Pismo Święte. Ela, przeczytasz. No to otarłam te oczy, założyłam drugie okulary. No i czytam. To jest Księga Izajasza, rozdział 38. Uzdrowienie Ezechiasza. No tam pisało. Jesteś śmiertelnie chory. Ja w ten czas byłam po nowotworze. No a jaka byłam jak nowotwór? No to jaki wyrok padł na mnie, nie?
No i ja cię uzdrowię, idź do kościółka. Poszłam w ten czas w Kosarzyska. Dopiszę, przyłóż placek figowy i tak, no to kto to przeczyta tą księgę Izajasza, to będzie wiedział. No i ten, ja dokładam do twego życia 15 lat, cofam wskazówki o 10 stopni. Ksiądz mnie pobłogosławił i mówi mi tak, idź i nie zapominaj nigdy o Bogu. Wielkimi darami cię Pan Bóg obdarzył. No, że ja poszłam do ławeczki, liczę, liczę, dokładam te 15 lat, wyszło mi po 70. I tak sobie powiedziałam, a to mi wystarczy. No i teraz jak już szłam na tą amputację z tą nogą, to se tak myślę, no to już jest po 70, to może już koniec, ale jeszcze jednak nie. I tak mi nieraz przykro, nie? I tak mierzę po kimś, o, tyle nogi mi zabrały. Ale jest to, że ja nie płaczę, prawda? Ja się po prostu, no mam życie takie, jakie mam i szczerze, zadowolona jestem z tego. To tylko jedno, jedyne, że po prostu nie dam rady wyjść na pole. No ale i tak jest dobrze. Bogu dziękuję za wszystko i za każdy jeden dzień i godzinę. Bodaj tak jeszcze trochę, jeszcze trochę, żebym tak poszła. Jeszcze przecież wnuki są, prawnuki są już. Szanujcie starszych ludzi, szanujcie swoich dziadków, mamy, bo niektórzy są opuszczeni, siedzą po mieszkaniach samotni.